Człowiek na, zapolił, bo tego mówię, przyjdę do domu, to
Piotruś, tak wracając do tego tematu, jednej najważniejszej rzeczy się nie zapytałem, a tyś mi nie powiedział.
no,
Na jakiej pozycji pan Piotr grał w Ruchu Chorzów?
to ci coś powiem. Ja ci inaczej odpowiem. W tym sensie, mając dwadzieścia trzy lata, bo ja już od trampkarza, to zawsze grałem na środku ataku.
Tak? Na środku ataku. Pierdzielisz.
I patrz, teraz mnie wysłuchaj dokładnie.
W pierwszej linii?
Co?
Pierwszej linii?
Nie, od trampkarza grałem zawsze na środku ataku.
No. Taki byłeś dobry, rozumiem.
Później przyszłem do ruchu, już miałem dwadzieścia trzy lata, to, to Jezierski mnie cofnął do, na środek pomocy.
No.
I patrz, ja zawsze grałem środek ataku, środek pomocy, a czym starszy byłem, to mnie cofali więcej.
Na środek pomocy, no. A.
Grałem na forstopie, bo, bo dzisiaj już tego forstopera nie ma, ale bo inna, inny system jest grania, ale to grałem na forstopie, a później jak już miałem trzydzieści lat, to grałem ostatniego stopera, ale zawsze ten środek boiska, nie gdzieś tam po skrzydłach, rozumiesz mnie?
Większa konkurencja była. Mm. Dzisiaj pijemy brod.
No, no, no. I no, człowiek musiał nabrać pewnego doświadczenia, bo, bo to nie jest tak, że przyjdziesz i, i będziesz grał na środku pomocy.
Aha. Rozumiem.
Nie ma takiego, nie ma takiej, nie ma takiej opcji.
Piłka nożna jest zajebista. Wiem.
Musisz y, y, przy starszych popracować, pomyśleć, jeżeli umiesz coś złapać,
Tak, tak. A myśleć trzeba nawet przy sraniu, żeby sobie twarzy nie obesrać.
tak, jeżeli, jeżeli musisz umi- jeżeli umiesz coś złapać od kogoś lepszego, no i wziąć to do siebie, to jesteś gościu, bo, bo później ciebie się to przyda.
Tak jest.
A nie, że się śmiać, bo, bo on ma tam trzydzieści lat, a ty masz dwadzieścia jeden i, i myślisz, że wszystkie rozumy pozjadał. Bo wiesz jak to w takim wieku dwadzieścia jeden, dwadzieścia trzy, dwadzieścia łapie.
No racja. Tak. Tak, człowiek myśli, że jest nieśmiertelny oraz kurwa wszechmogący i najmądrzejszy na świecie.
Ale my, a, a, no,
Oraz najpiękniejszy, kurwa. E, tudzież przystojny bardzo.
no ale tak jest, Wania, no zgodzisz się ze mną?
I powiedz, Piotrek, no konkretnie, e, zgadzam się, oczywiście, wyrosłeś z tego dawno już chyba tak jak ja, kurwa.
No, ja, ja wiem to z doświadczenia, wiem, bo przechodził to i wiesz, ale, ale jedno ci coś powiem, wiesz z czego się też bardzo cieszę, że patrz,
No trzeba było przejść przez to. Tak?
Zaczynałem od A klasy, skoczyłem, wiesz jaki miałem przeskok. To nie było jedna klasa.
Słyszałem, tak. Tak.
I no, i od A klasy do pierwszej ligi.
Zrobiłeś skok, kurwa, w siedmiomilowych butach, kurwa.
Chłopie, no, nie zdajecie się sprawy, bo choćby, choćby, choćbym opowiadał to, to wiesz, nie każdy się zdaje sprawy, ale taki przeskok.
Do ruchu Chorzów, od razu. I mistrza Polski zdobyłeś. Posłuchaj, tu ludzie nie zdają sobie sprawy. Ja ci coś powiem, Piotr. Nie zdają sobie sprawy.
I, ale,
Ludzie przychodzą, cię widzą i sobie nie zdają sprawy. Romek Ensenbach, ten tam z jeziora, Romek z Tychów, wiesz co ma domek?
a, ale, ale się umiał utrzymać w tym, wiesz, jak y, nigdy nie byłem tam jakiś tego,
Tak, wiem. No ale poczekaj. Romek na przykład nie wierzył, jak zobaczył ten film, że ty jesteś piłkarzem ekstraklasy, zdobywcą Pucharu Polski. Nie wiedział o tym prawdopodobnie.
ale myślę, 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 że ja byłem grubszy?
No.
Wcale nie. I no siłę miałem, chłopie, wiesz, nabrałem siły po pewnym czasie.
Tak, Piotr. No jasne.
To nie, to nie jest tak, że...
Piotruś, masz zdjęcia z tamtych czasów? Pokażesz mi kiedyś zdjęcia?
Jak?
Zdjęcia jakieś masz z tamtych czasów?
No oczywiście, ale to dzieci już pobrały,
Jakieś pamiątki? Pokażesz mi? Nie rób tego. Weź, yy, ja ci to wszystko skopiuję.
ale ja tam, ale mój, ale mój Arek to chłopie, on, on jak koledzy przyjdą, u Kamili przyjdą koledzy od, od Łukasza, to oni no siedzą przy zdjęciach i oglądają, a, a z gazety gdzieś tam jakiś y, jeden akapit o mnie coś pisze, to w głowie wszyscy czytają, no, a ja już to, nie, ja już,
Ja ci to wszystko skopiuję jak chcesz. Wiem, do szkoły zaniosły albumiki porobił. No, ja też tak zrobiłem z mamy fotografami. Ja najlepsze zdjęcia mamy w podstawówce zmarnowałem. Na jakiś album. Jebany. Posłuchaj, Piotruś. Poczekaj, wróćmy do konkretów. Powiedz mi y, jakieś nazwiska, jaki trener był w ruchu Chorzów, pamiętasz?
Leszek Jezierski, no, Jezierski, ale on już nie żyje, wiesz, a asystentem był, który drugi nie żyje, Marciński, a, a bramkarzem był Piotr Czaja, a Czaja tu ma w Międzybrodziu ten, no dacza, a on w Niemcach mieszkał, ale tu taką, taką linia,
Jeszcze raz, Jezierski, tak? No, domniemywam, że to. Mhm. Czaja. Żyje jeszcze, tak? A ile ma lat Czaja? Ile ma lat Czaja?
to, to ci powiem, Jano Benigier.
A masz z nim kontakt? Gdzie w Międzybrodziu?
W tej chwili już nie, bo, bo, bo te, spałem z nim w jednym pokoju cały czas.
Agnieszka ma w Międzybrodziu rodziców, kurwa. Mać. Tak, ale masz z nim kontakt?
Nie mam, bo my już w ogóle, w ogóle skończyło się, bo yy, yy, Jano mieszkał w Rudzie Śląskiej, wiem, że mieszkał.
Bo byśmy się przejechali. Szkoda. A wiesz, gdzie mieszka? Ale nie, ale ten, co mówi, że ma tą daczę.
A Czaja tutaj, no, w Międzybrodziu.
No to dobrze.
I no, jak jest kościół, to do góry.
Bialskim czy... Rozumiem. Czyli tam, gdzie Ag- Aga ma rodziców.
Ale,
W Międzybrodziu Bialskim.
ale, ale ja ci coś powiem, dużo, patrz, Bielska, w tym moim czasie to przyszedł Małynowicz, nie wiem, czy ko kojarzy, a Mikulski, czy kojarzy.
Pod górami. No, no, kojarzę, no, kojarzę, no. Mhm. No.
No i wynik na środku ataku, a ci grali po skrzydłach.
A którzy chłopcy byli w reprezentacji Polski?
No Maszczyk był z ruchu, Bula miał, ale Bula miał pecha, bo, bo na Dejny trafił, a Górski padł na Dejny, a, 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 a powiem ci, a właśnie, właśnie tego nie idzie określić, bo trener postawi na ciebie, a, a on może być lepszy, a on może, ale on może być lepszy, a, bo ja widział Bula, był no, no masakra, chłopie, a, ale, ale, ale postawił na Dejnę,
Bula, pamiętam. No tak. Kaziu był lepszy. <laughs> Dylemat. Nie idzie, no. Dał mu pole po prostu. Hmm. Tak w życiu jest, Piotruś, tak jest w życiu, niestety. Tak jest, to jest Rufus. On może być lepszy. E, Rufus może być również e, Dejną, e, prawda? <laughs> No i tak.
ale postawił na Dejnę, trener wybierał.
Tak jest. Piotrek, a w Bytomiu, Polonii Bytom, kto był trenerem?
No i, i co chciałem ci, właśnie nie dokończyłem tematu.
No to, to przepraszam.
Widzisz, widzisz, ja z tej A-klasy poszedł do ruchu i patrz, umiałem się odnaleźć między chłopcami, wiesz, bo to jest dwudziestu dwóch szatni.
No rozumiem.
I, i wiesz, każdy ma inny charakter, inny charakter tego.
I wszyscy byli, kuźwa, starsi od ciebie, nie? I doświadczenia.
No i, i nigdy nie miałem jakichś konfliktów.
Musiałeś się odnaleźć.
I słuchaj, i teraz z ruchu, bo widziałem, że mnie to, wiesz, młody byłem, to chciałem grać, no a, a ciężko było się przebić, a grasz po dziesięć minut, po piętnaście minut, to co, że mistrza Polski zrobisz, grasz pół godziny, a, a jo, ambicje miałem, wiesz, takie, no ale, no i to wy pożyczcie mnie, obojętnie gdzie.
Bardzo fajnie. Tak, tak. I grzałeś ławę też, to? Rozumiem, ale powiedz, miałeś też... No jak każdy, no. A teraz słuchaj,
No i trafiło się, że do Polonii Bytom, nie?
powiem ci... Po...
Ale słuchaj, ale tam znowu z Lwowa, chłopie, weszedł do szatni, kurwa, dwa tygodnie nie, nie wiedziałem, o co chodzi, bo oni śpiewają, co mówią, lwowiaki tacy są, chłopie.
No. A, tak, rozumiem, tajojki.
Ja nie wiedział, nie wziął ich połapał, to te dwa tygodnie, nie, ale, ale coś ty, chłopie, tu oni tak śpiewają, to chłopie, ja nie wiem, dwa tygodnie nie wiedziałem, to,
Poważnie? Poważnie nie Ślązoki? Nie godoli po śląsku? Tajojki takie, tajojki, serwus, kurwa. Serwus Peter.
dwa tygodnie nie wiedziałem, gdzie ja jestem. Ja mówię, no kurde, gdzie ja się tu dostał?
Ty wiesz, że ja to w Katowicach...
A, a powiem ci, taką drużynę była, jak rzekł później, wiesz, połapał, o, o, no, no, oni, każdy ma, każdy, ale słuchaj, każdy ma inny dialekt.
No. Tak. No. Piotruś, ja młodość spędziłem w Katowicach. No.
Ja też ze Śląska rozgodzą, rozmówię, bo ja z tymi y, za dużo że się obracał i ja rozmówię, rozgodzą, bo zależy.
Tak jest. I oraz Górol jest, bo jest Potocki. Godę, godę, kurwa, ja uwielbiam.
A, ale, a, ale rozumiesz mnie, że ja jestem od dziecka nauczony gadać, nie?
Godomy po śląsku. Oraz po góralsku też.
A, ale później jak że się y, Znalazł w drużynie i tu w restauracji, tu tego, no to musi się zachować.
Godomy. Musiałeś się odnaleźć, nie?
No, no, no to za człowiek też trochę mówi.
No. A powiedz mi, y, pamiętasz jakieś takie y, sytuacje właśnie, y, że mianowicie jak mieliście y, już tego mistrza Polski, nie? To na pewno mieliście jakieś wywiady, jakieś y, konferencje, jakieś y, powiedzmy y, wieczorki, y, tudzież y, no takie po prostu oficjalne spotkania w knajpce.
No. Nie, to, to, to widzisz, to, z tamtych czasów to ja najwięcej pamiętam takie coś, że jak przyszłem, to ważyłem pięćdziesiąt siedem kilo, a Kaja ważył, a słuchaj, no, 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 no się śmiejesz, no.
Nie. No. Jezus Maria, tylko? Kurwa. pięćdziesiąt siedem kilo. Piotr Tomaszczyk, pięćdziesiąt siedem kilo.
Sztanga, sztanga mi kazali, yy, znaczy na siłowni my wszyscy, sztanga siedem, sześćdziesiąt kilo i, i dźwignij ją dwadzieścia razy do, do przysiadu.
Jezus Maria. Większa od ciebie, kurwa.
A słuchaj, Piotrek dźwignął ta sztanga
Zamówienie numer dwadzieścia, proszę, numer dwadzieścia.
Myślałem, że cię przywali, nie?
i, i patrz, co się dzieje i z powrotem ją. Mówię, a nikt nie przysiadł, ani rok. No się śmiejesz, no, no taki pierwszy trening był.
No nie śmieję się, współczuję, no. Tak, tak.
I mówię, siły nie miałem. Dopiero gdzieś tam za pół roku, wiesz, jak y, za, y, nabrałem trochę masy, nie byłem gruby, ale już żem się nie dał przewrócić, nie dał ta, ta sztanga umiałem dźwignąć.
Po jakimś czasie, tak. No pięknie. Tak.
To, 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 to nie jest takie, że przyjdziesz i groży, no.
Nie.
Trzeba pracować na to, żeby grać.
Wiesz, Piotrek, że ja swoją młodość spędziłem w Katowicach. I to właśnie tam w Chorzowie. Bo tam w Chorzowie naprzeciwko wysiadałem tramwajem, albo jechałem tramwajem trzydzieści siedem od strony tego Załęża, gdzie moja
Zamówienie numer dwadzieścia trzy, proszę.
No, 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 no.
żona mieszkała na Załężu, i tam szedłem z buta od tyłu do szkoły policealnej reklamy handlu.
Ale no ja znałem, że no, no,
Tak, albo jechałem tramwajem, nie pamiętam jaki numer był, ale który chyba stawała pod zoo, pod żyrafą i tam szedłem z buta przez tysiąclecie do szkoły mojej reklamy handlu, ulubionej zresztą, która mnie najwięcej nauczyła.
piętnastka mogła jechać. A żeś wieszał, no bo no to jak własną kieszeń.
I teraz powiem ci taką dygresję jeszcze. No, znam. Potem studiowałem w Katowicach na Akademii na ulicy Świerczewskiego, generała zresztą. Wiesz gdzie? Tam A W F również był. Tylko ja głupi najpierw zdawałem na A W F. Byłem taki głupi, że po maturze nic nie umiałem, pomyślałem sobie tak, że mogę zdawać na W F. Wysportowany jestem i tak dalej, i tak dalej. I te rzeczy, co tam były obowiązkowe, czyli biologia, bo byłem po biochemii, oraz, teraz ja tak się wymądrzam, bo chcę cię kurwa trochę przebić, nie? Rozumiesz, ale nie dam rady. To ci powiem tak, że zdawałem na to na W F i zdałem na to na W F.
Tylko to było po stanie wojennym. To był ten rok.
Tak, tak, no rozumiem.
I żołnierze mieli wstęp. I zajęli nam, kurwa, miejsca. I ja musiałem sobie poczekać. I przez ten rok poszedłem do tej reklamy handlu i zmieniłem preferencje.
No,
Zacząłem być artystą. Znaczy chciałem być.
no, no.
I tam miałem fajnych nauczycieli. Wszyscy to byli absolwenci z Akademii w Katowicach. I mi dali takie, kurwa, lekcje, że ja bez problemu po trzech latach, po trzech, bo ja zrobiłem tak, że po dwóch latach stwierdziłem, że to jest za mało, bo jeszcze raz zdawałem na A W F. Jak głupi, po pierwszym roku zdałem na A W F. I mi powiedzieli, że mam szmery na sercu, kurwa, i mnie odstawili. Ale ja i tak zdawałem, bo miałem znajomości, koneksje i tak dalej. Ale na języku powiedzieli mi, że mnie nie, znaczy nie na języku, na polskim. A na język jeszcze puścili mojego brata, bo zrobiłem taki fortel, nie znam angielskiego, a mój brat znał bardzo dobrze. I mój brat poszedł na angielski. Za mnie. Go kurwa wpuścili. Pomógł choreczemu Jędrkowi, który też ze mną zdawał drugi raz, tylko on poszedł do O H P. I w O H P przez rok był idiota i tam strasznie pił dużo, kurwa, oraz jeździł na nartach, na takich, kurwa, zawodach ogólnopolskich dla ochotniczych chłopców pracy. I zdobywał, bo on, on to był narciarz, wiesz?
Muszę ci przerwać, bo muszę skoczyć się wysikać, bo...
To idziemy się psikać i teraz robimy małą przerwę.
Ty, ale...